Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Ja nazywam się Piotr Idzik i chciałem Cię powitać na blogu piotridzik.pl. Tego bloga stworzyłem po to, aby podzielić się z Tobą moim doświadczeniem w network marketingu. Pokazać Ci, jak możesz skutecznie prowadzić swój biznes za pomocą internetu, wykorzystując wiele nowoczesnych narzędzi. Znajdziesz tutaj wiele wartościowych informacji, dzięki którym zaczniesz budowę własnego internetowego imperium. Dowiesz się, dlaczego robię biznes w internecie, dlaczego Tobie także polecam tę formę działalności. Dowiesz się, jakich ja używam narzędzi i pokażę Ci, jak tego wszystkiego używać, abyś mógł zarabiać pieniądze, bo przecież jest to biznes i musisz zarabiać pieniądze. Jeżeli chcesz być ze mną w ciągłym kontakcie i śledzić na bieżąco wszystkie informacje, jakie wpadną mi do głowy, wystarczy, że znajdziesz mnie na jednym z portali społecznościowych. Odpowiednie linki znajdziesz na blogu. Jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, wystarczy, że w dziale Kontakt powyżej wybierzesz formę kontaktu, która Ci odpowiada. Zachęcam Cię do komentowania, do brania czynnego udziału w moim blogu. Specjalnie dla Ciebie przygotowałem kurs Metody pozyskiwania ruchu na witrynach internetowych, który jest także bezpłatnym biuletynem e-biznesmena. Dzięki stosowaniu się do rad zawartych w tym biuletynie zwiększysz radykalnie odwiedzalność swoich serwisów internetowych i poznasz moją wiedzę o marketingu sieciowym i rzeczach z tym związanych. Ten biuletyn jest darmowy. Możesz z niego zrezygnować w każdej chwili. Twój adres e-mail jest dla mnie bardzo ważny i nie musisz się obawiać, że dostanie się w niepowołane ręce. Tak więc nie czekaj, wypełnij formularz zapisu na moją listę szkoleniową, wpisując swój adres e-mail i do zobaczenia niebawem.